Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
W nocy z dziewiątego na dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku podczas Nocy Kryształowej spłonęła szczecińska synagoga. Synagoga ta została zbudowana w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć według projektu szczecińskiego architekta Konrada Krülla, który zaprojektował również gmach Czerwonego Ratusza. Murowany budynek synagogi wzniesiono na planie prostokąta w stylu eklektyczno-mauretańskim. Stanął przy Grüne Schanze, czyli obecnej ulicy Dworcowej. W zachodniej części znajdował się przedsionek, z którego wchodziło się do głównej sali modlitewnej. Otaczały ją z trzech stron galerie dla kobiet. Świątynia mogła pomieścić od tysiąca pięciuset do tysiąca siedmiuset osób. Stanęła na miejscu starszej drewnianej synagogi. Uroczyste otwarcie odbyło się trzeciego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. W kolejnych latach synagoga przechodziła liczne modernizacje. Oprócz organów pojawiły się takie nowości jak elektryczne oświetlenie i centralne ogrzewanie. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku zachmurzenie było umiarkowane, nie padało. W południe termometry wskazywały dziesięć stopni powyżej zera. Na czele gminy szczecińskiej stał wówczas rabin Karl Richter, który objął tę funkcję w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. To on miał być jednym ze świadków końca synagogi. Tej nocy bojówki S A Sturmabteilungen, nazistowskie bojówki partyjne, podłożyły ogień w bożnicy, mówi Roman Tesze, miłośnik dziejów Starego Szczecina. Na miejscu pojawiło się pięć sekcji straży pożarnej. Jednak o dziwo, zamiast gasić płonący budynek, ograniczyły się do ochrony sąsiednich budynków przed ewentualnym zagrożeniem pożarowym. Na miejscu pojawiła się również policja, która otoczyła kordonem miejsce pożaru. Wszyscy biernie przyglądali się tragedii. Podpalenie świątyni nie było jedynym aktem antysemickiej akcji. Bojówkarze zniszczyli czterdzieści dwa warsztaty rzemieślnicze oraz inne obiekty. To była zorganizowana akcja, wyjaśnia Tesze. Wybijano szyby w domach towarowych u Blumenreicha przy dzisiejszej Tkackiej, u braci Kargierów na Sołtysiej, u Rosenbauma przy Wyszyńskiego, w spółce Labowa na Nabrzeżu Wieleckim, wreszcie u Danemana przy Dębogórskiej. W czasie nocy podpalono także kaplicę na cmentarzu żydowskim przy obecnej ulicy Ojca Beyzyma. Rozebrano ją ostatecznie na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do poziomu piwnicy. Wypalone mury synagogi stały jeszcze przez trzy lata, następnie zostały wysadzone.
Jakie były konsekwencje? Policja nie wszczynała dochodzeń, natomiast w następstwie Kristallnacht rząd Rzeszy wprowadził ograniczenia wobec ludności żydowskiej. Obok rozbiórki spalonych synagog wprowadzono rasistowskie ograniczenia dla Żydów w miejscach użyteczności publicznej. Zakaz wstępu do kin, teatrów, kabaretów oraz wydzielenie specjalnych miejsc w parkach, komunikacji miejskiej, szpitalach. Żydzi otrzymali zakaz prowadzenia działalności przemysłowej i handlowej. Posłuchajcie wspomnień ówczesnego świadka tamtych wydarzeń. Ujrzeliśmy tutaj na Grüne Schanze, jak wówczas nazywała się ta ulica, zbiorowisko ludzi. Wspominał w miejscu, gdzie stała synagoga, ośmioletni wtedy Bodo André, urodzony w Szczecinie, syn Żydówki i niemieckiego żołnierza. Przed synagogą usypano górę książek, które zostały wyniesione przez Sturmabteilung z synagogi. Ta góra książek została podpalona. To był ogromny płomień. Z synagogi wynoszono też inne przedmioty, które wrzucano w płomienie, wspomina André. Stało tutaj pięćset, sześćset, a może nawet tysiąc osób. Wielu z nich było bardzo zadowolonych z tego, co tutaj się działo, opowiada André. Mój tata nie cieszył się. Powiedział, chodźcie, odejdźmy na bok. Bał się o nas, ponieważ moja mama była Żydówką i nie wiadomo było, co może się wydarzyć w kolejnych minutach. Po pół godzinie poszliśmy dalej w kierunku dworca głównego. Wszyscy byliśmy przepełnieni strachem, nawet ja, mimo że wówczas nie rozumiałem, co tu się dzieje. Mój ojciec powiedział wtedy, że to jest początek naszego końca. I miał rację. Podpaloną w nocy szczecińską synagogę udało się ugasić dziesiątego listopada w południe. Straż pożarna dostała wcześniej wytyczne, które mówiły, żeby zabezpieczać budynki sąsiadujące z synagogami i innymi żydowskimi zabudowaniami, natomiast powstrzymać się od ich gaszenia. Szczecińska policja porządkowa zamknęła jedynie ruch uliczny w rejonie palącej się synagogi oraz skierowała ruch tramwajowy objazdem. Tej samej nocy obok szczecińskiej synagogi podpalono także inne budynki należące do gminy żydowskiej. Dom przedpogrzebowy cmentarza żydowskiego oraz zabudowania żydowskich klubów wioślarskiego i tenisowego. Ruiny szczecińskiej synagogi stały do czterdziestego pierwszego roku, kiedy wysadzono je w powietrze. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku na Pomorzu żyło nieco ponad sześć tysięcy trzystu wierzących Żydów, z czego blisko dwa tysiące czterysta w samym Szczecinie.
Run away. I run away. I run away. I run away.